Przy zamówieniu na oficjalnej stronie producenta wpisz kod rabatowy MaxiECUTUTORIALS, uzyskasz 5% rabat oraz przyczynisz się do rozwoju kanału. Witam. W tym filmie zajmiemy się kodowaniem kluczy oraz pilotów na przykładzie Forda Mondeo MK3 z 2003 roku. Procedura będzie bardzo prosta, lecz jak zawsze ważne jest, aby klucze, które chcemy dopisywać, były nowe lub miały czysty transponder albo wcześniej pracowały już z tym pojazdem. W celu zademonstrowania całej procedury zacznijmy od wideo, na którym pokazuję brak reakcji samochodu na obydwa klucze. Jak widać, w obydwu przypadkach samochód nie reaguje, a więc zajmiemy się pierw procedurą dopisania kluczy do immobilisera. W tym celu przechodzimy do programu MaxiEcu i łączymy się z modułem immobilisera w naszym pojeździe. Po połączeniu przechodzimy do zakładki adaptacje, a następnie programowanie klucza zapłonu. Tutaj rozszerzamy okno i zapoznajemy się z opisem procedury. Jeżeli chcemy wyczyścić wszystkie zapisane klucze w naszym immobilizerze, tak aby zakodować tylko te, które teraz posiadamy, to używamy funkcji kasuj. Ja już mam wykasowane wszystkie interesujące mnie klucze, co było widać na początku filmu, a więc przechodzę do procedury programowania. W tym celu pierwszy kluczyk mam włożony do stacyjki oraz jestem w trybie zapłonu i następnie klikam przycisk programowanie, po czym stosuję się do wyświetlonych komunikatów, co widać na filmie. Jak widać po tych prostych krokach pierwszy kluczyk został dopisany do immobilisera, o czym informuje nas status dopisanych kluczy. Mnie jednak interesuje dopisanie kolejnego, a więc wyjmuję pierwszy kluczyk ze stacyjki i wkładam kolejny, a następnie znów klikam na przycisk programowania i ponownie przechodzę przez identyczną procedurę. Jak widać, tak naprawdę program wykonuje wszystko za nas i nie musimy martwić się w tym przypadku żadnym pozyskiwaniem dodatkowych kodów czy pinów, jedynie stosujemy się do wyświetlanych komunikatów. Po tak wykonanej procedurze mamy zakodowane obydwa klucze, które umożliwiają od tego momentu uruchomienie naszego pojazdu, co oczywiście zweryfikujemy na filmie.
Warto jeszcze pamiętać o zakodowaniu pilotów w naszych kluczykach, tak aby mogły obsłużyć zamek centralny. Akurat w moim przypadku jest dostępny tylko jeden pilot i w celu przypisania go do pojazdu wkładamy kluczyk do stacyjki, a następnie przekręcamy do pozycji drugiej, czyli zapłonu, po czym 4 razy wracamy z pozycji drugiej na pierwszą, aż usłyszymy sygnał dźwiękowy, po którym używamy dowolnego przycisku na pilocie aż do momentu kolejnego sygnału. Po tak wykonanej procedurze możemy odczekać około 10 sekund i nasz pilot powinien obsłużyć już zamek centralny w naszym pojeździe. Mam nadzieję, że poradnik pomógł w jakimś stopniu przybliżyć temat kodowania kluczy i pilotów w starszych pojazdach marki Ford. Jak zawsze, jeżeli interesują Cię takie poradniki, to zostaw łapkę w górę i subskrybuj kanał. Dzięki za uwagę.